Pamiętacie ten skromny film o byłym zawodowym mordercy, który zaczyna się mścić po tym, jak zamordowano mu pieska? Skromniutki, malutki, przepiękny filmik z Keanu Reevesem. To wiecie, że teraz mamy 3-godzinną czwartą część, która jest operą przemocy, gdzie nie tylko mamy tak zwane gun fu, ale mamy samochodo fu, <laughs> mamy mieczo fu, mamy właściwie każdą, wszystko może być bronią, mamy konio fu, wszystko kung fu, jest wszystko, strzela, wszystko wybucha. To jest nie tylko malutka historia o zemście, to jest historia o całym świecie, gdzie wszędzie są mordercy, my nieustannie musimy z nimi walczyć, a jedyna osoba, która jest w stanie pokonać absolutnie wszystkich na całym, całym świecie jest oczywiście John Wick, czyli Baba Jaga. Czwarta część Johna Wicka dotarła do kin i wow, jakie to jest widowisko! Za Johna Wicka czwórkę odpowiada Chad Stahelski. To jest w ogóle ciekawa rzecz, bo to jest ziomek, który zrobił 4 filmy. Te 4 filmy to 4 części Johna Wicka. W tej części Keanu Reevesowi naprawdę towarzyszy plejada gwiazd, bo pojawia się Donnie Yen, pojawia się Clancy Brown, pojawia się Bill Skarsgård, pojawia się Scott Adkins, oczywiście wraca Laurence Fishburne, więc mamy ogromną naprawdę armię aktorów i aktorek, głównie kojarzonych także z filmami akcji, którzy mają czas, żeby zabłyszczeć. Ponieważ, powtarzam, <laughs> prawie 170 minut z napisami i ten film, jak powiedziałem, to jest opera, to jest widowisko, to jest wybuch. On w ogóle nie bawi się już w ustanawianie na nowo jakiejś historii. On wie, co wyszło w jedynce, co wyszło w dwójce, co wyszło w trójce. I mówi, okej, zróbmy to, ale głośniej, lepiej, dłużej i mocniej. Właściwie od początku, właściwie pierwsza rzecz, którą widzimy, to jest to Keanu Reeves skakuje na konia i na koniach gania się z innymi ziomkami na koniach i strzela się. No bo oczywiście, że tak, ale żeby nie było, nie jesteśmy w Nowym Jorku, jesteśmy gdzie indziej. Potem za chwilę przenosimy się w inne miejsce, bo w tym momencie skaczemy po całym świecie i dostajemy sekwencję 20 albo nawet 30 minut nieustannej akcji. Ponieważ John Wick Chapter 4 to nie jest przegadany film. To jest film, gdzie jeżeli mamy scenę, którą można rozwiązać 3-minutową sceną walki, albo 30, to reżyser mówi nie, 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 30-minutowa scena walki. I próbujemy nieustannie pokazać nam coś nowego. Bo każdy z was pewnie zastanawia się, okej, no dobra, no strzelają się, biją się, upadają, ohoho.
Ale w pewnym momencie to musi się znudzić. I też takie miałem wrażenie, no kurczę, no w pewnym momencie to, że Keanu świetnie skacze, tu, że strzela, że uderza, nie wiem, no magazynkiem, to, że mamy przeróżne ładne ujęcia i tak dalej, to się musi znudzić. Tyle, że nie. To się naprawdę nie nudzi, ponieważ reżyser potrafi nieustannie dodawać nam nowe smaczki, a kiedy trzeba, trochę cofnąć się i dodać coś żartobliwego. Tyle, że żartobliwego nie poprzez dialożek, tylko poprzez akcję. Nowy sposób ujęcia, nowa broń, której nie widzieliśmy we wcześniejszej części. Jedną z rzeczy, która była zapowiedziana trochę, to to, że chcemy wrócić do jeżdżenia samochodami i robienia jeszcze większego rozpierdzielu. I swoją drogą chciałem powiedzieć, w tym momencie Szybcy i Wściekli 10, nieważne co będziecie mieli. Nie ma szans, że przebijecie umiejętność pokazania ciekawej, intensywnej sceny walki z wykorzystaniem aut. To, co tu się dzieje jako gun fu, a właśnie nie gun fu, car fu, jest niesamowite. A tu zresztą jest car fu, które przechodzi w gun fu i vice versa. I tak naprawdę Szybcy i Wściekli chyba nigdy nie mieli tego poziomu adrenaliny, gdy nagle ścigamy się, albo uciekamy, albo grozi nam, że zaraz nas auto walnie i uderzymy w kolejne auto. Jako człowiek, który nagle po prostu jest sobie pieszym.
42 regular, wasn't it?
Yeah. And so it begins.
Chad Stahelski. Nie wiem jak. Naprawdę, ja bardzo uczciwie, nie wiem, jak on wymyślił niektóre sceny tutaj. Bo gdy nie mówię tylko o choreografii, to mówię to o każdym innym elemencie. Bo ja podam bardzo mały przykład, który dla mnie uderzył mnie przeraźliwie, jeżeli chodzi o stylowość tego filmu. Bo to, że się biją, jest oczywiste, prawda? Ale on zrobił ujęcie mamy ujęcie w metrze, gdzie tak zostały wypolerowane wszystkie siedzenia, że gdy kamera wchodzi, to mamy świecące, odbijające się niebieskie światło od dołu, ale gdy jedziemy, to możemy przechodzić bardzo płynnie z mega jaskrawego niebieskiego, błękitnego w czerwień, taką krwistą, ponieważ będziemy pokazywać od nadziei do śmierci. I mała wymiana słów dwójki bohaterów, gdzie łącznie chyba nie pada 10 słów, jest upstrzona, a właściwie jest zaakcentowana tą zabawą kolorami. Ponieważ każda z tych scen, o której mówiłem, to nie jest tak, że będziemy więcej łamać rąk. Nie, my wykorzystamy każdy element naszej scenografii. Wykorzystamy to, że latamy po tym świecie i tutaj okej, no to tu mają być neony, tu ma padać deszcz, tutaj te neony będą się zmieniać razem z takimi wielgachnymi lampami, a to jeszcze pokażemy na takich schodach, a tutaj będziemy inspirowali się naturalnym kolorem na przykład słońca. Wykorzystajmy to, że słońce może być piękne, takie palące, wręcz pomarańczowe i zobaczmy, jak to się odbija na szarej cegle, a teraz na białej cegle. To jest przepiękne, jak dopracowany wizualnie jest ten film. Tak jak dwójka i trójka także miały zdecydowanie dopracowane sceny. Trójka mniej, prawda, bo dwójka próbowała zrobić te takie wejście we Włoszech jesteśmy, łoho, ho, ho, sroho, ho, ho. Tak tutaj Nie ma sceny, gdzie styl chociaż na sekundę znika. Więc jak porównuję sobie jedynkę do czwórki, to wydaje ci się, że to są dwa różne uniwersa. Że to są dwie różne postacie, że tutaj mamy tego naszego byłego zawodowego zabójcę, a tutaj mamy Terminatora, który niekoniecznie musi używać słowa, który w dodatku jest w świecie Jamesa Camerona, który zakochał się w Awatarze, więc te kolorki muszą być podkręcone na 20. I jest to fascynujące, ponieważ jestem przekonany, że znajdą się tutaj osoby, które uwielbiają ja uwielbiam jedynkę, żeby nie było, ja uwielbiam, kocham jedynkę. Uważam, że jest ona nie tylko dobrym akcją, nie, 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 uważam, że to jest znakomity film. Że to jest przegapiona dyszka roku zdecydowanie, która zwięźle opowiada znakomitą historię i na emocjonalnym poziomie jest także nie do zajechania. Ale znajdą się osoby, które powiedzą, okej, ja kocham tę historię i tutaj tej historii nie dostaję. I uwaga, uwaga, tak, macie rację. Ten film już nie idzie w rozwijanie emocjonalne. Dostajemy tu jeden ważny element, do którego jeszcze przejdę, który jest emocjonalnie istotny, ale jeżeli ktoś by zastanawiał się, czy ten film jest historią pisaną zwięźle, wiecie, redaktor by niczego nie wyciął i tak dalej. Oj nie, redaktor wyciąłby pewnie z półtorej godziny całego filmu. Dobrze, zostawiamy 80 minut i to jest przepiękna historia. I co więcej, jestem przekonany, że dałoby się zrobić cut tego filmu, który trwałby 80 minut i my byśmy się bawili równie dobrze. To jest ciekawe, ponieważ też powie, no dobra, no ale czy to znaczy, że te sceny usunięte nic nie wnoszą? No z punktu widzenia rozwoju postaci, drogi jego i tak dalej, nie. Z punktu widzenia naszego fanu podczas siedzenia w wielkim, wiecie, wielkiej sali, oj tak, oj tak, bo powtarzam, my nigdy się nie nudzimy, ponieważ w pewnym momencie, właściwie mi się wydaje inaczej, w momencie wejścia do kina, reżyser już wie, wy nie chcecie nowej historii. To jest chyba jedna z najlepszych, najciekawszych rzeczy, którą oni wyciągnęli jako wniosek z części drugiej i trzeciej. Że rzeczy, które najbardziej kulały, to rozwijanie tego świata i próba uzasadnienia, rozmawiania i tak dalej. Część trzecia. Pamiętamy walkę z naszymi indonezyjskimi mordercami, walkę z Markiem Damaskosem, walkę oczywiście Halle Berry i pieski. I to pamiętamy. Czy pamiętamy rozmowę całą i tak dalej? Nie, w dupie to mamy. Czy nas obchodzi, że ziomek pojechał sobie na pustynię i w ogóle? Cała historia z drugiej części. No niestety w tym momencie druga część jest najsłabsza w tej czterologii, prawda? Bo mamy tą całą, o ja tu jadę, będę musiał podpisać się i wykonać wyrok na tej kobiecie, bla, bla, bla. No i tak, i to jest najbardziej słaby element całego filmu. Więc w tym momencie, nawet gdy gadamy pierdoły, to w ogóle jedna z przepięknych rzeczy, to eliminujemy ilość słów. I to jest celowa eliminacja. Dlatego wspomniałem Terminatora. John Wick Wydaje mi się, ja w tym momencie, ja nie liczyłem, bo byłem zbyt dobrze się bawiłem, ale gdybym oglądał to drugi, trzeci raz, liczyłbym, ile łącznie wypowiada słów, albo ile maksymalnie jest w stanie wypowiedzieć słów podczas jednej sceny. Wydaje mi się, że nie wypowiedział zdania, które ma więcej niż 4 słowa. Wyobraźcie to sobie, główny bohater filmu, który głównie komunikuje się jednym słowem lub dwoma słowami.
You think your wife can hear you?
No.
Then why bother?
Maybe I'm wrong.
Co więcej, jedna z najbardziej emocjonalnych scen, bo teraz przechodzę do postaci jedynej, która ma tu jakiś fajny rozwój, emocjonalnej sceny polega na tym, że dwie osoby siedzą sobie w kościele i rozmawiają ze sobą łącznie może ze 2 minuty i ta rozmowa polega na tym, że mamy typu rzeczownik, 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 czasownik, czasownik, rzeczownik, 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 do widzenia. I my dostajemy pierdzielnięcie emocjami. Ogromne brawa szczególnie dla Donniego Yena, który po pierwsze powinien mieć brawa prawie za każdym razem. Ip Mana dla tych wszystkich, którzy wiedzą, no to to jest Donnie Yen, ale to jest kilkadziesiąt, nie wiem, 30-40 lat kariery w kinie kopanym i wreszcie ktoś go docenia, ale cudownie. I on tutaj ma postać, która po pierwsze przechodzi drogę, po drugie ma jakieś wątpliwości moralne, po trzecie jest ciekawie zbudowana w tym świecie i jest fenomenalny. Hiroyuki Sanada. Wow, wow. Zresztą wydaje mi się, że jednym z głównych celów rozmowy z aktorami było bądźcie sobą, bawcie się tym, czym najbardziej się bawicie, najlepiej, czujecie się najmocniejsi. Czyli Clancy Brown, jestem zdystansowany z niskim głosem i zagrożenie stanowi to, że ja właściwie nic nie mówię, nic nie robię. Z drugiej strony Laurence Fishburne, ja cytuję Dantego, szaleję, śmieję się najgłośniej jak się da, bo wtedy jestem najlepszy. Ian McShane, no to ja będę troszeczkę tak <laughs> a z drugiej strony będę dziwny i creepy i to jestem jako Bill Skarsgård. To wszystko działa przepięknie, więc nawet jeśli ktoś powiedział, no dobra, no jest ładnie, biją się, ale czy tych aktorów kupujesz? Kupujesz ich! Ależ ich kupujesz i kupujesz także to, że mamy tutaj wreszcie nie tylko morderców walczących z mordercami, bo Bill Skarsgård jako jeden z głównych złoli tego filmu jest przeznakomity, grający na tym nieustannym poczuciu wyższości wobec innych ludzi, którzy są wokół niego, ale jednocześnie potrafiący w pewnym momencie być bardzo przerażający. Czy to jest lepsza część od jedynki? Dla mnie nie, przepraszam. Ja wracam do jedynki, ja mam tak, że włączam i nie ma mnie. I nie ma mnie przez niecałe 2 godziny. I jak kończy film, ja jestem spocony, Jezus Maria, te emocje są takie mocne, bo ten film jest realistyczny jeszcze, ja wiem, to brzmi dziwnie, on jest jeszcze realistyczny. Ten film to jest opera. I dla niektórych ta ogromna siła przekazu, opery, krzyków, wybuchów i tak dalej będzie czymś lepszym przez 3 godziny niż ta zwięzła historia, która trwa 1,5 godziny. I tutaj wydaje mi się, że znajdą się osoby, które powiedzą lepszy film. Co więcej, na Rotten Tomatoes więcej ocen pozytywnych. Co dla mnie jest absurdem.
Ale jeżeli próbuję to ocenić jako film, jakościowo jako film, to ja na przykład nie będę wracał do całego filmu John Wick 4 tak często, jak wracam do jedynki. Ja wciąż wracam do jedynki, nie wracam prawie w ogóle do dwójki, wracam do scen z trójki, pieski, <laughs> pieski cały czas wracam, Maroko wracam cały czas i Casablanca i wracam do walki z indonezyjskimi aktorami. Tutaj prawdopodobnie jestem pewny, że będę wracał do jednego mastershotu. To w ogóle jest jeden mastershot, którego ja nigdy nie widziałem, bo wiemy, nieustannie próbujemy nakręcić nową scenę walki, gdy ja chodzę, biję, strzelam i wiecie, i nie ma cięcia. I dostaliśmy tutaj bardzo ciekawy zabieg, nie zdradzę wam, bo to o to chodzi, wam nie zdradzał, który jest fascynujący i który jest moim zdaniem genialny. Ja tego nigdy nie widziałem wcześniej w dobrze zrobionym filmie. Nigdy. W grze widziałem, przyznaję się szczerze. Tyle, że były rzeczy, gdzie troszeczkę tam zainteresowałem się, ponieważ jedna rzecz wygląda mi na CG i to mnie wkurzyło, bo wygląda to mega, mega, mega praktycznie i nagle, CG. Ale ten film, moim zdaniem, jako zamknięcie, nawet nie wiem, czy zamknięcie, szczerze powiedziawszy, bo nie wiadomo, czy to jest zamknięcie. Kto wie, czy któraś postać nie pojawi się za chwilę, czy ta się nie pojawi. Tak naprawdę ten świat wciąż się może przepięknie rozwijać. Kto wie, czy Keanu się gdzieś tam nie pojawi. Ale powiedzmy, że jako domknięcie czterech części, nie wiedząc, co będzie dalej. Czy jest to piękne zakończenie? Tak. Czy jest to satysfakcjonujące dla widza zakończenie? Bez dwóch zdań. Czy jest to najlepszy sequel jako film pojedynce? Dla mnie na równi z częścią trzecią, ale prawdopodobnie wygrywa na pewno stylem. Nie wygrywa treścią, wygrywa stylem. Więc tutaj wy będziecie prawdopodobnie mieli podobne odczucia. Na zasadzie, kurczę, no może czasami jest tego za dużo. Może ja bym chciał, żeby scena akcji nie miała 30 minut. I macie pełne prawo. Koło mnie parka wyszła, bo za długo, za długo się bili. Naprawdę, koło mnie ludzie wyszli z kina. Więc jest to fascynujące w pewnym sensie, ale na przykład, jak zaczniecie się zastanawiać i analizować, no dobra, ale dlaczego ta postać chodzi za wszystkimi, co ona ma w tym notatniczku i tak dalej, a dlaczego ten ziomek w momencie, w którym ma możliwość zrobienia czegoś, on gada i gada i gada i gada, no to oczywiście dojdziecie do wniosków, to nie ma sensu. To też nie ma sensu. To jest najgłupsza rzecz, jaką w życiu jakikolwiek bohater zrobił. Ale jednocześnie bawiłem się jak prosie, oglądając, gdy ten bohater robi to, czego nie powinien kompletnie robić i śmiałem się do rozpuku w pewnym momencie. A gdy już dochodzimy do ostatnich 20-30 minut filmu, to film mówi, nie, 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 no już puściłem, wydaje się, wszystkie lejce. Nie, nie, ja puszczam absolutnie wszystko, lecę. I on wybiera już taki poziom pięknego absurdu, że dosłownie my po tym momentach, gdzie mieliśmy naprawdę trzymać, Jezus Maria, napięcie, bo szczególnie on moim zdaniem wygląda w ten sposób. Pierwszy akt powaga, powaga, drugi trochę mniej, a trzeci wchodzi w rozluźnienie, ponieważ wie, że przekroczyliśmy już tyle granic, że nie możemy traktować się poważnie. I ten film nigdy nie traktuje się na tyle poważnie, żebyś ty czuł, że Jezus Maria, to jest durne. Nie mogę zaakceptować tego, bo to jest durne. Tutaj to jest durne, ale piękne.
Więc gdy dochodzimy do tych ostatnich aktów, to ty po prostu cieszysz się, śmiejesz się z każdej kolejnej sceny. Śmiejesz się z każdej kolejnej sceny interakcji Keanu Reevesa z jakimś bohaterem. I po prostu wyczuwasz chemię pomiędzy tymi dwoma bohaterami. I to jest fascynujące, że dostaliśmy jakąś chemię pomiędzy tymi dwoma bohaterami. Gdyby jedna postać, która jest tutaj, była w poprzednim albo w dwóch poprzednich filmach, dostała troszeczkę scen, cokolwiek, co dla mnie byłoby tak, rozumiem, że on tutaj dalej jest, to dla mnie w tym momencie mógłbym powiedzieć, ok, czwórka jest znacznie lepsza od trójki, bo droga tego bohatera w tej czwartej części jest mega ważna, a moim zdaniem troszeczkę zabrakło dla niego minutek. Ale znowu, to jest czepianie się szczegółów w filmie, który kto wie, czy nie będzie w mojej topce roku 2023. Który jest dla ludzi, którzy kochają styl, a ja znam takich recenzentów, którzy uwielbiają styl, to oni będą, no to jest ekstaza, to jest stan upojenia. Dla tych, którzy oglądają kino, dla wielkiej rozpierduchy, która nie jest robiona tylko rozpierduchą, ale każde ujęcie jest wypieszczone, kolory, ekspozycja, nasycenie, kadr i tak dalej, no to tu dostaniecie opus magnum Johna Wicka. W tej perspektywie największy i to tak porządnie największy film z serii. Z perspektywy historii to wydaje mi się, że historia jest znacznie bardziej na drugim poziomie i nikomu na tym specjalnie już nie zależy.
Last words, Winston?
Just have fun out there.
Na koniec wam powiem tylko o jednej rzeczy, która jest dla mnie świetną recenzją tego filmu. Ja wypytywałem o pewne rzeczy, które mi się rzuciły na oczy jako takie wady, jako minusy, jako niekonsekwencje bohaterów, ludzi, którzy byli ze mną na pełnym seansie i większość osób albo nie zauważyła, że coś takiego się wydarzyło, albo w ogóle do głowy nie przyszło, że ale dlaczego ty się nad tym zastanawiasz? I to jest chyba esencja tego, co daje ci seans Johna Wicka 4. Że ty wkraczasz w ten film i nawet najgłupsze rzeczy, jakie się dzieją, takie, że po prostu nie wyobrażasz, jakie one są, ty je przyjmujesz w 100%, dla ciebie są wiarygodne, racjonalne, po prostu kiwasz głową, jesz popcorn i bawisz się znakomicie. Tutaj Scott Adkins w fatsucie, kopniak ogromny, przepiękny. Swoją drogą nie wierzę, że ta scena nie jest inspirowana anime i swoją drogą też mi tak wydaje, że ten film wie, że anime sceny walki są zajebiste i ja czuję przynajmniej, że anime zostało tutaj zrobione, bo jedną z rzeczy, którą widziałem w wielu anime, to jest to, że mamy wielkiego grubasa, który udaje, że jest nieruchawy, a tu nagle jak zaczyna się bić, to wszyscy po prostu klękajcie narody. No i dokładnie to dostajemy ze Scottem Adkinsem. W każdym razie, idźcie do kina. Wiecie co, ja czekam mega na wasze wrażenia. Mega, bo widziałem ciekawe recenzje, bo czytałem ciekawe zdania. Wydaje mi się, że ten podział na spektakl, na operę i na film jest najlepszym moim zdaniem sposobem podchodzenia. Najlepsza opera, nie najlepszy film. Nie najlepszy, ponieważ najlepszy jest John Wick 1. I swoją drogą, ktoś mówi, nie, nie umiem porównywać. Porównasz, to nie jest takie trudne, naprawdę. Każdą serię filmową musimy porównać. Dla przykładu Szybcy i Wściekli 5, najlepsi. Cała reszta... <laughs> I tyle. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam oczywiście do subskrybowania, zapraszam do zostawienia lajeczka, do komentarza. Piszcie mi, co tutaj się wam podobało, co nie. Zapraszam także na Instagram. Na Instagramie dzieliłem się, kto był, to ten wie, kto oglądał, ten wie. Na przykład dostałem monetę, bo byłem na przedpremierze, aż w Warszawie, aż dotarłem do Warszawy i wkurzyłem warszawiaków. <laughs> W każdym razie zapraszam oczywiście na tego Instagrama. Możecie też wspierać kanał poprzez Patronite'a. Mam swojego Patronite'a, tutaj widzicie linczek patronite.pl/brody z kosmosu. A my widzimy się następnym razem. Tak, możecie powiedzieć zajebista koszulka, możecie napisać, bo kurczę, zajebista. Specjalnie ja ją trzymam od premiery trzeciej części i chyba nie ubrałem jej chyba ani razu od tego czasu, ale wykopałem ją z szafy. Od tego czasu najwyraźniej trochę mi się przybrało i specjalnie na materiał ubrałem. Dzięki, widzimy się następnym razem tutaj na Brodach z Kosmosu. Na razie.